Chcę mieć długie paznokcie. Sekundkę. Nie, to też nie. Dziękuję. Ubiegłoroczny zwycięzca. Z takimi paznokciami na pewno wygram konkurs. Sekundkę. Już prawie mam. Proszę zatrzymać resztę. Nieważne. Ha? <laughs> Niam, niam, niam. Może pomóc? O tak, proszę. Nie ma za co. Jeden dzień mniej.
Konkurs piękności.
Okej, jeszcze 2 dni. O! Nie. To całkiem łatwe z długimi paznokciami. O! O nie! Muszę teraz usunąć te czerwone krosty! O! Krem łagodzący. Ble. O, to powinno zadziałać. Jej! Tak jak mówiłam. O. Auć, auć, au, au, au. Huh? Muszę to posprzątać. Nikt się nie dowie. Czas na rzęsy. No dalej. A? No. Obejdzie się bez. A? O!
Ach, zrobione. A? Serio? Och. Och, och. Ups, to ostatnia para. Wypróbuję nowego stylu. Nic nie jest w stanie popsuć tego dnia. A, Leo.
<gasps> Hej, Luna!
O, <laughs>
<laughs> Masz ochotę na czekoladę?
Dzięki!
Twoje paznokcie są naprawdę długie.
Tak.
Co to było?
Nic. Co będziesz dzisiaj robił?
Gram w piłkę. Chcesz się przyłączyć?
Jasne! Tak! Będę tam najśliczniejszą dziewczyną. A? O! Och!
Z buta.
Pieszo czy autem? Ups, sorki!
Zabieraj to!
Auć! O!
Hej, Luna! Łap!
Jesteś całkiem niezła, co? Co?
Mamy jeszcze jakieś piłki? To była jedyna. Serio?
Lepiej już pójdę. O! Będę taka jak ty. A? Luna! Gdzie jest papier? Ups. Potrzebuję szpatułki. Co? Ach, nie chce mi się zmywać. Ha, prościzna. Czemu nie użyjesz szpatułki, Luna? Umyj naczynia! Okej. Huh?
Ostatni raz zmywasz naczynia, Luna.
Uhu! Dzięki, mamo!
<laughs> Dzień dobry wszystkim. Mam nadzieję, że jesteście przygotowani. To dla ciebie, Luna.
O.
Nie? Ja.
Luna. Gotowe. Luna? Kolejna pała? Musisz się lepiej uczyć, jeśli chcesz zdać ten rok.
Okej.
Napiszesz rozprawkę. O nie, nie teraz! Serio?
No cóż, na coś się jednak przydają.
Znalazłem dwa bilety na koncert. Dwa ostatnie bilety. Idziesz ze mną? Luna! Okej, wszystko wyprzedane.
Głupie pazury. Jeszcze tylko jeden dzień. To dzisiaj. Muszę zamówić nowe. A? Zaraz. Nieważne.
Zamówienie. Dostawa makijażu.
Wow. Och, beznadzieja. O, wiem, co zrobię. Później poprawię. O. Idealnie.
Wow!
Jeszcze ostatnia rzecz.
Dziękuję, mamo! O nie, mój paznokieć! Muszę mieć długie paznokcie na konkurs! Muszę go wygrać! Zaraz to naprawię. O nie! Muszę dać więcej. Nie! Super glue! Nie!
Luna, twoja kolej.
Wiem, ale mam krótkie paznokcie.
To nic. Nie wszystkie zwyciężczynie mają długie paznokcie.
Naprawdę?
Zwycięża Luna!
O, dziękuję! Wow! A, nieźle!
Pazury, pazury!
Kitty, musimy się przygotować na test.
Okej.
Mhm. Chcesz może popcorn?
No?
Ech, paznokcie. Proszę. Spróbuj tego.
Wow! Taksi, taksi, taksi! Och, ale tu gorąco.
<clears throat> Jak płacimy?
Dziękuję.
Gotowa, Kitty?
Tak.
Hej, Kitty! Też mam wszystkie odpowiedzi na test. Dzięki!
Wow, to da się tak chodzić? Musi gdzieś to być.
Kitty! Kitty!
Dobrze, koniec czasu. Nie zapomnijcie się podpisać.
Okej. O!
Dziękuję.
Uff.
Dobrze. Liza, proszę podejść do tablicy.
4! 4!
Ale śmieszne, Liza. Usiądź. Kitty, zapraszam.
Ech. Wow! Misja zakończona! Test zaliczony! Uff, mogę już ściągnąć paznokcie. Nie, nie schodzą. No dalej, dalej! O nie!
To ty!
Tani manikiur? Tak, właśnie tego potrzebuję. Wow!
Słucham, panienko.
Hej, chciałam zrobić ten tani manikiur.
Okej, usiądź. Spokojnie, spokojnie. Musisz ładnie wyglądać.
Jejku! Okej. Wow! Śliczne! Zgadnij, kto to?
Nie mam pojęcia.
Mam coś dla ciebie.
Wow!
Dzięki, Kitty. Świetny pomysł.
Dzięki tobie dostałem się na wymarzone studia. Idziemy pograć w kosza?
Bardzo chętnie.